Cześć, z tej strony kamlox, a w dzisiejszym odcinku przechodzę niemożliwe parkury z topy na czas. Jak jesteście nowi, możecie stawić łapkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Zapraszam do oglądania. Okej, lecimy z pierwszym parkurem, będzie to srebro parkour od Mikalo, więc zobaczymy, jaki będę miał czas. I od razu was poinformuję, że w tym tygodniu będzie tam jeden, może dwa odcinki z kopania. A z tego powodu, że moim zdaniem to kopanie trwa za długo, a nagrałem wszystkie odcinki w weekend, bo tak nie mam za bardzo czasu. No i to wydarzenie jest trochę nudne, bo 45 minut kopania to jednak trochę za dużo, więc będzie więcej odcinków w tym tygodniu z parkurów. Wydaje mi się, że będzie lepiej, nic się nie stanie. Jak tam będą 2-3 odcinki z parkurów, a jeden z kopania. Chyba będzie dobrze. Możecie napisać, czy chcecie na przykład, żeby były dwa odcinki z parkurów w tygodniu i dwa z kopania, czy wolicie trzy odcinki z kopania i jeden z parkurów. Możecie w sumie napisać, wtedy będę wiedział, co nagrywać, czy więcej, czy znaczy mi chodzi, czy będę nagrywał tego i tego po połowie, czyli po prostu dwa odcinki tygodniowo tego, dwa odcinki tygodniowo tego, czy po prostu wolicie więcej z kopania. Możecie w sumie napisać, wtedy będę wiedział. Tutaj próbuję jak najlepszy czas zrobić. Nie wiem, jaki czas będę miał, mam nadzieję, że dobry. Okej, tutaj dripek. Trochę tak widzicie, ten po prostu drip jest taki jak klocek ten lodowy i łatwo po prostu z niego spaść i tak słabo skacze, okej. Trzeba jakieś skróty zrobić, tylko czasami wydaje mi się, że te skróty się po prostu nie udadzą, więc też nie próbuję tak jakoś mega robić te skróty. O, tam na przykład widzę, że się da, to tam zrobię. Wow, dobra, tu się akurat dało, tu się też da. No i sobie przejdziemy, czas chyba słaby będzie, ale próbuję jak najlepszy. Chyba że jest tu po prostu jakiś skrót, którego nie widziałem, bo widziałem, że ktoś miał mega dobry czas. W sumie minuta 53. So, porównam jeszcze do moich znajomych, jak oni mieli, czy to taki bardzo słaby wynik, czy to nie. No Mikalo tam mnie wyprzedził o 4 sekundy, ale to w sumie jego parkour, więc zna jakieś tam skróty. O, wyprzedziłem X-Lucky, więc fajnie, dobra. Idziemy sobie teraz na kolejny parkour. Okej, idę sobie teraz na kolejny parkour, może teraz ten gold parkour sobie przejdziemy. Jest on niemożliwy. I od razu was się spytam, czego używacie teraz? Przeglądarki na BlockstarPlanet, czyli po prostu używacie przeglądarki do grania w bsp, czy aplikacji BlockstarPlanet, bo jest też taka możliwość. Możecie właśnie napisać.
Ja wam powiem szczerze, że używam aplikacji. Wydaje mi się, że są takie mniejsze lagi, ale oczywiście też czasami mam lagi przez internet, bo czasami tam może zlagować, czasami jest wina bsp, ale to nie zawsze, więc możecie w sumie napisać. Ja już wam odpowiedziałem, że używam aplikacji, można ją pobrać łatwo. Po prostu jak wpisujecie na bsp i wchodzicie w przeglądarce, to wtedy właśnie macie takie na dole pobierz. No i to pobieracie po prostu. O nie. Na serio musi być labirynt, których nienawidzę. Oby przynajmniej teraz było dobre przejście. Jak nie, to będę miał taki mega słaby czas, że ja nie wiem. Dobra, sprawdźmy. No dobra, no będę miał słaby czas przez labirynt. Albo w sumie tam mało czasu straciłem. Powiedzmy, że tam 5 sekund bym miał mniej, jakby nie ten labirynt. Okej, tu. Na razie minuta 23, spoko. No i meta, fajnie. Prawie jakbym może ogarnął ten labirynt, może by był najlepszy dzienny, ale nie mam, no to w sumie idziemy sobie teraz na kolejny parkour. Okej, to idziemy w sumie na następny parkour. Akurat sobie teraz patrzę, jakiś nowy parkour w topie. No to mówię sobie, przejdę go, czemu nie, jest niemożliwy. Może będę miał rekord wszechczasów, jak go ogarnę. Zobaczymy, zobaczymy, okej. Próbuję jak najlepszy czas, oczywiście. Próbujemy, może się uda. Okej. Na razie jest on łatwy, ale na początku zobaczymy, co będzie później. Dobra, więc przejdźmy sobie. Zaraz też przechodzimy jeszcze jakieś dwa parkury albo jeden. Zależy, żeby też odcinek nie trwał długo. Zobaczymy, ile ten parkour będę przechodził. I wtedy pomyślę, czy przejść jeszcze jakiś, czy już nie. Okej, tak. Tutaj jest brama. No i tutaj już się nam chyba uda. Możecie w ogóle stawić łapki w górę. Chciałbym, żeby pod tym odcinkiem było 1000 łapek w górę. Nie wiem, czy wam się to uda, bo jak są parkury, to jest o wiele mniej wyświetleń, jest o wiele mniej łapek. Ale no, nie wiem, może teraz się postaracie i zostawicie tę łapkę w górę. Nie wiem, fajnie by było. Dobra, no to w sumie przechodzimy. Parkour, zobaczymy, czy w ogóle go przejdę. A raczej tak, bo jest on łatwy. I może będę miał dobry czas. Na razie się nie zatrzymuję i próbuję mieć jak najlepszy czas. I widzę, że jest on bardzo fajny, bo jest on łatwy i niemożliwy, ale niestety zginąłem.
Gdy powiedziałem, że jest łatwy, to zginąłem, ale super, a byłem już przy końcu, ale może teraz się uda. Jak mi się teraz nie uda, to spróbuję kolejny raz, a jak już kolejny raz się nie uda, to już będzie jakieś cięcie, żebyście nie oglądali ciągle to samo, że będę ciągle ginął, bo to by było bez sensu, więc lepiej jakieś zrobić przyspieszenie lub cięcie. Okej, w ogóle klucz mam. O, czemu ja go nie użyłem? Czemu ja klucza nie użyłem? Co ja zrobiłem? No nie. Ale dobra. Pyk. Przejdźmy sobie. Tam dalej. Okej, jakbym miał tam dużo tych kluczy, to by było lepiej. Ale nie mam na razie VIP-a. Czekam na tą promocję, bo się teraz nie opłaca. Na rok też nie będę kupował, bo jakbym dostał permanentnego bana, to by się w ogóle nie opłacało, więc na jakieś 3 miesiące, może miesiąc, zobaczymy. Okej. W ogóle fajny ten parkour taki. Widzę, że klucz jest taki klocek, którego nawet nie widziałem. Taki błękitny, fajny. No to przechodzimy, żeby był dobry czas. Zobaczymy, jaki w ogóle będzie tutaj czas. Mam nadzieję, że mega dobry. No to się zaraz okaże. Aha, to był taki dziwny bug. Też przez to straciłem trochę czasu. O, i mam w sumie tutaj klucz, jak zginę, to będę miał ten kryształ, więc w sumie nie klucz, tylko kryształ. Więc to jest spoko. Aha, myślałem, że ja zginąłem, a nie zginąłem. Ej, to było trochę XD. No ale w sumie fajnie, że nie zginąłem. O, teraz zginąłem akurat. Ale dobra. Mam kryształ i to jeden, więc muszę to wykorzystać, żebym nie zginął. W ogóle pozdrawiam, widzę, że tutaj słodka Sky, bo wbiła. Więc pozdrawiam cię. O, chyba mi się zbugowała ilość kryształów, więc jest fajnie. Jak się bugują kryształy. Okej, tak. Nie, ej no. Czemu ja tak słabo to przechodzę? Co jest? Co jest? No szybko, Kamlox. Kamlox, dasz radę normalnie. O, dobra, to było coś. To był dobry skrót. Okej. No i tu będzie już easy. I mam rekord, czy nie mam rekordu? O nie, o! Tam nie udało mi się chyba o 2 sekundy i 15 sekund pobić rekord, ale trudno, idziemy sobie teraz na kolejny parkour. Okej, może teraz w sumie taki będzie fajny. Na sam koniec taki yellow parkour. On jest chyba od Mikalo, jak dobrze pamiętam, tak, od Mikalo 3 miesiące temu właśnie zrobiony. Mikalo miał tutaj minutę.
To w sumie bardzo dobry czas. W ogóle Mikalo ma już 103 level, dam mu nawet uśmiech. On nawet jest online, więc spoko. Pewnie coś tam nagrywa lub gra po prostu. Więc ja sobie tutaj wbijam. Przechodzę, zobaczymy, jak mi on pójdzie. Coś poszło nie tak, spróbuj kolejny raz. Okej. Spróbowałem, no i jest dobrze. Aha, od razu zginę, bo tutaj trochę straciłem czasu. O, teraz będzie lepiej. O, teraz to dobrze wystartowałem. O, to jest spoko. Ale kiedyś grałem lepiej w parkury, teraz tak mi słabo to wychodzi. Teraz taki słaby jestem w te parkury, że to słabo trochę. Okej. Co tam mamy? Teleporcik. Aha. To nie jest zły teleporcik. No nie powiem, że nie. Już nie pamiętam, jak ten w ogóle parkour przechodziłem. Czy go w ogóle przechodziłem. O, skrót fajny nawet. Teraz go odkryłem, więc fajnie. A, bo to są chyba te dwa. Nie, jak ja mam się tam dostać? A dobra, teraz to już kumam. Aha, no dobra. Tylko straciłem trochę czasu, więc jeszcze raz. Teraz to mi się już na pewno uda. Jak macie jeszcze jakieś w ogóle pomysły na odcinki z parkurów oraz z kopania, piszcie w komentarzu. Możecie też dawać pomysły na odcinki po prostu z X-Lakiem, czy tam z Leśnym, czy tam z jakimiś innymi youtuberami, bo mam zamiar coś z nimi nagrać. Więc piszcie tam w komentarzu. Może coś będzie fajnego na kanale za niedługo. Okej, tu. Dobra, przejdźmy sobie dalej. Tu mamy tak, to będzie akurat proste, mi się wydaje. Okej, tak. Dobra, tutaj. No teraz te ścianki to easy. Okej, no to mi się uda już na pewno w sumie. Tak. Chyba że jestem taki noob, że mi się nie uda. Nie, może aż taki noob nie jestem. Proszę. Kamlox, nie bądź takim noobem, mega. Okej. A Mikalo w ogóle to robił chyba, jak wbijał 100 tysięcy subów, ja to pamiętam chyba. No tak, to tak było w sumie. Wow, to jest taki parkour, gdy Mikalo miał live i na tym live'ie wbijał 100 tysięcy subów, więc wow. Okej, zginąłem, bo tu jest lawa i łatwo zginąć. No właśnie, tu gdzie jest właśnie to, co te co dymy takie robi, te ogień taki co robi, no to tam jest w środku lawa i przez to łatwo, powiem szczerze, zginąć. Ale może się jakoś uda.
A jeszcze to jest takie trudne, bo jestem po prostu drip i ciągle w jakąś stronę mnie. Ej, no co ja nie umiem parkouru przejść? Tak. No nie, myślałem, że już przeszedłem to, a to nie. O, Rudy czegoś potrzebuje, ja tam nie potrzebujesz nic. Pyk, pyk. A, to po prostu tak było trzeba przejść, a to nie wiem, co ja robiłem, serio. A tu co? Tu tak trzeba przejść? No dobra. Widzę, że już mam słaby czas. No to chyba tego parkouru szczerze nie przechodziłem. Nie przechodziłem go na pewno całego. No bo trochę dziwne. Nigdy tu nie byłem. To trochę jakiś dziwny parkour. A, czyli po prostu go nie przechodziłem całego. Teraz już wiem. Nie wiem, jak Mikalo miał tutaj tą minutę ileś. Chyba zna to jakiegoś dobrego skróta, bo ja nie wiem. Dobra, widzę, że tu jest dobry skrót. Więc taki skrót sobie wykorzystam, oczywiście. No idziemy tam. I przeszedłem. Jej, dobra. No to w sumie już chyba będzie tyle. Rekord dnia, więc i tak nieźle. Więc jak odcinek wam się spodobał, możecie stawić łapkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No i w sumie do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemanko i cześć!